Witam widzów portalu sport egit.pl. Jesteśmy po meczu w Bytowie, gdzie Bytovia zremisowała 1-1 ze Stomilem Olsztyn. Komentarz express. Naprawdę express, bo nie wiadomo, kiedy Jupitery wyłączą. Keniu, zremisowaliśmy ten mecz, jesteśmy liderem. Trener powtarza, że jednak na tym etapie punkty są najważniejsze, a nie miejsce w tabeli. A ty jak do tego się odnosisz?
Myślę podobnie. Nie ma się co na razie grzać tym liderowaniem, bo jest jeszcze bardzo dużo meczów przed nami. Najważniejsze, żeby zbierać w tej rundzie jak najwięcej punktów. I tak jak zawsze powtarzamy, zimą się zastanowimy, zobaczymy, na czym stoimy i o co będziemy grali na wiosnę. No, tak do tego podchodzę.
Dwie bardzo różne połowy w wykonaniu Stomil Olsztyn. Pierwsza, Suchy tutaj mówił po meczu w komentarzach Łukasz Suchocki, że konsekwentnie grali w obronie, konsekwentnie robili swoje, wykonali założenia, z przodu nic się nie udało. Tomek Hałas zdecydowanie bardzo słabo zagrał, no zero strzału, druga połowa, wyszedł inny Stomil, były dwie zmiany, wszedł Nishi za Meschię, wszedł Kujawa za Hałasa i zdecydowanie Stomil walczył i stworzył sobie mnóstwo sytuacji bramkowych. Za bardzo chciał podejść, chyba wcisnąć tą bramkę, a bo Bytovia bardzo dobrze się ustawiła w murze.
Tak, tak.
No tam był mur chiński tak naprawdę. Jeżeli ktoś mi mówi, że Rafał Kujawa był w znakomitej sytuacji, no nie, przepraszam, no tam było 7 chyba w linii stało, nie było szans jak tego zmieścić.
Tak to właśnie wyglądało. Znaczy, ja bym wrócił jeszcze na moment do tej pierwszej połowy, bo tam Hałas, inaczej byśmy go opisywali, gdyby Meschia dokładnie do niego zagrał, tak? Meschia zagrał niedokładnie, miał zresztą to do siebie, później o to do siebie pretensje. W ogóle Meschia powiedział, że zagrał słabe spotkanie i wcale się nie dziwi tej zmianie. Natomiast te zmiany wprowadziły zupełnie inny styl gry. I ten mecz faktycznie wyglądał tak, że to w pierwszej połowie Bytovia nas zdominowała. No, czego efektem była ta bramka, którą straciliśmy w 35 minucie. Natomiast druga połowa to już praktycznie, no nie wiem, naliczyłem tam 6, może 7 takich poważniejszych wyjść z połowy przeprowadzonych przez Bytowię, a tak cały czas siedzieliśmy na połowie gospodarzy i próbowaliśmy, tak jak mówiłeś, wcisnąć tą piłkę do bramki. Tam strasznie zaczarowana ta bramka była, albo wykopywali piłkę obrońcy, albo gdzieś tam się odbijała od głowy, gdzieś tam sobie leciała na rzut rożny. No i w końcu w tej 79 minucie Szymonowicz daje nam remis. Ta sytuacja stworzyła się tak naprawdę po dobrej akcji Suchockiego, bo tam poszedł prawą stroną na wysokości pola karnego, próbował tak mocno wbić tą piłkę w pole karne i ta piłka się odbiła od obrońców Bytowi, dopadł do niej Szymonowicz, przebiegł jeszcze tam ze 3 metry w lewą, przerzucił sobie piłkę na lewą stronę, huknął po długim rogu. No,
Troszeczkę Ta piłka.
Tak, ta piłka jeszcze skozłowała, wpadła tam przy słupku.
Generalnie tam ta murawa jest ślisko, bo jest zroszona, takie powietrze jest ten i tam to, co zauważył Paweł Piekutowski, Paweł, nasz operator, że zdecydowanie było strzał z dystansu, za mało z dystansu. Tak naprawdę chcieliśmy wbiec do bramki, z 5 metrów strzelić, a Dawid Szymonek miał jeszcze jedną sytuację, która mówi, że miał zdecydowanie łatwiejszą ten pierwszy strzał, ten drugi był trudniejszy i z tego trudniejszego strzelił.
Tak. Tak, tak. Tak.
I może gdyby było więcej tych strzałów z dystansu.
Ale przy tym pierwszym strzale też ktoś, piłka trafiła w któregoś z obrońców, no tak, także tak to wyglądało.
Tak. Brakowało tych strzałów z dystansu. Brakowało tych strzałów z dystansu. I może wtedy byśmy ten mecz wygrali. No ale tak na spokojnie, no remis zasłużony, no bo pierwsza połowa była słaba w naszym wykonaniu. Irakli
Tak, słaba, ale dlaczego? No, dziwne ustawienie jak na Stomil, tak, inne, nie było Lecha, zagraliśmy w ten sposób, że było trzech nominalnych obrońców plus dwóch skrzydłowych, wahadłowych, którzy, gdy się broniliśmy, zagęszczali tam ten tył. Jeżeli atakowaliśmy, to wtedy wychodzili do przodu i to myślę dlatego, no nie potrafiliśmy tak dobrze zagrać jeszcze tą taktyką.
w pierwszej połowie Irakli Messia dostał zmianę trenery, to w klubowych rozmowach strasznie narzekał, był wściekły na niego, mówił, że nie będę mówił może co mówił, ale no powiedział, to jest gra zespołowa, a nie indywidualna. I dlatego dostał i zagrał słabo i nie grał z zespołem, no jakby był sam na tym boisku, no i rzeczywiście dzisiaj dał lepszą zmianę i dzięki jemu grze udało nam się wyrównać.
Tak. No to, co mówiłem, on sam był niezadowolony ze swojej gry i to po nim widać po meczu, tak? Jeżeli zagra dobre spotkanie, dobre dla drużyny, to jest zadowolony. Dzisiaj rozmawiałem z nim chwilę po meczu i był strasznie taki smutny, zdołowany i przyznał mi to prosto w oczy, że źle zagrał, tak?
Dobra, Kyniu, kończymy.
Kończymy, tak.
Następny mecz Stomil zagra w Bydgoszczy z Zawiszą i miejmy nadzieję utrzyma pozycję lidera.
Miejmy nadzieję.
Dziękujemy.